Warszawa, Kraków, Łódź, Wrocław, Poznań Gdańsk, Szczecin, Bydgoszcz, Lublin, Białystok, Katowice, Gdynia Częstochowa, Radom Rzeszów, Toły, Sosnowiec, Kielce, Lubivce, Olsztyn, Zabrze, Wielsko-Biała, Bydą i Zielona Góra. Grębnik Ruda Śląska Opole Tychy Gorzów Wielkopolski Elbląg Warszawa Kraków Łódź Wrocław Poznań Gdańsk Szczecin Bydgoszcz Lublin Białystok Katowice Gdynia Częstochowa Radom Rzeszów Torun Sosnowiec Wielce, wielkie, alszty, Zabrze, więc biała łubyton, wielkie, i wielkie, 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 pole wielkie, wielkie, wielkopolski, Edmund.